Przeszukałaś to wszystko, co tam ona miała?
Tak, tam nie ma. Pa.
Nie no, kurde.
Wstyd, chłopaki, telefon.
To było tu?
Bo tu.
Kurwa, jak zimno.
No więc właśnie bez sensu, zostaw to.
Ale ma baba charakter, kurwa!
Mówiłem, kurna, wciąga cię pod te kłody.
Wiesz co?
No.
Ale tu nie jest głęboko.
Nie jest głęboko?
Nie. Ale kurwa, jak zimno.
No jest.
Wiesz co?
No.
Tu nie jest głęboko.
Ale...
Mówiłam już?
Mówiłem to.
Ale rzeczywiście jest prąd.
O kurwa. A gdzie ty go miałeś? Nawet nie wiesz, nie?
Kurwa, jak jest zimno.
Dobra, wyskakuj mała.
Poczekaj jeszcze raz.
Nie znajdziesz tego, no pomyśl, to jest naprawdę bez sensu.
O kurwa, masz, to jest zimno.
Bo ten prąd mógł znieść tą komórkę trochę dalej, także nie masz...
Tak.
Nie chuja. Dobra, teraz już mogę wyjść.
A wlazłaś do wody? W ogóle tam głębiej na dno?
No, no, no.
Ej, a co tutaj jest? Tu jest jeszcze jeden kolor.
No tu jest jeszcze jedna, tak?
No.